Haha, dzisiaj to, co lubicie najbardziej, czyli test nowych past polerskich. Cześć, zapraszam Was na kolejny materiał. Świeżutkie pasty polerskie od ADBL-a właśnie wjechały na rynek, więc od razu zabieram się za sprawdzenie. Co prawda nie miałem tutaj okazji testować ich dużo, dużo wcześniej, więc będą to jakieś moje pierwsze spostrzeżenia i w związku z tym też chciałbym przynajmniej tą najmocniejszą cuttingową pastę porównać do starego hard cuta. Jestem bardzo ciekawy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o siłę polerowania. Niektórzy też mówili, że troszeczkę za bardzo pyli ta poprzednia pasta, chociaż z tym pyleniem, moi drodzy, to jest tak, że niestety, ale cały czas widzę, że niektórzy uwielbiają bardzo mocno cisnąć maszyny, pracują na najwyższych obrotach, a to wszystko niestety powoduje, że te dzisiejsze pasty, które są na bazie wody, przesuszają się szybko i to później powoduje pylenie. Więc jeżeli polerujemy tak jak należy, to nie powinno być problemu z polerowaniem. Ale zrobimy sobie to porównanie właśnie tutaj hard cut, a to jest Cut Pro. Z tego co wiem, poprzednie pasty cały czas jeszcze będą dostępne. W nowych pastach nie mamy już, moi drodzy, zapachu. Po prostu pasta. Ani nie mamy kolorków. Do tych zapachów ja miałem troszeczkę zastrzeżeń, ponieważ te olejki zapachowe, nie wiem, czy było ich za dużo, jaki tam był problem, ale niestety powodowały pewne utrudnienia w odtłuszczaniu lakieru przed powłoką. I wszystko było dobrze, jeżeli to wszystko wymyliście sobie mocną zasadą, jakimś TFR-em, pre-washem, wtedy jest ok. Albo zostawiliście na długo, żeby to wszystko odparowało. Z drugiej jednak strony ich Perfect Finish, jak dla mnie na ten moment, jest naprawdę rewelacyjną pastą wykończeniową i na takich problematycznych tematach jak piano, jakieś ultra miękkie czarne uni, ta pasta zawsze wygrywała i na tej masce, na tym czarnym uni również. Jestem ciekawy, jak zachowa się Finish Pro, ten aktualny, bo on jest jednak troszeczkę zmieniony. I mamy jeszcze Polish Pro, czyli tą pośrednią pastę. No i mamy jeszcze One Stepa, czyli One Cut Pro, ale jest to One Step bez zabezpieczenia, czyli taki typowo jednoetapówka. Szczerze mówiąc, ja jednak w dzisiejszych czasach bym tutaj te dwie pasty troszeczkę scalił, bo zazwyczaj tą jednoetapówką jesteśmy w stanie wykończyć po kacie, albo no te pasty tnące już dają na tyle dobre wykończenie, a właściwie mały bałagan, że możemy czasami przejść nawet na ten super finish. Albo po prostu tak zrobić. I tą pastę wtedy też mamy do one stepu, a tą mamy na przykład do wykończenia problematycznych, bardzo miękkich lakierów. No ale mamy tutaj aż cztery, więc jest się czym bawić. Czasami wiecie, trzeba mieć troszeczkę tych past pod ręką. Do tego mamy jeszcze dwa pady. Jeden to jest, pewnie niektórzy z Was kojarzą FlexiPads ProWool, więc jest to tego typu włos. Nie mam Teraz takiego świeżego ProWoola, bo już nie pracujemy na nich. Wydaje mi się, że ProWool miał jednak troszeczkę wyższy włos, no i miał miękką przekładkę czarną. Tutaj mamy z żółtej piany, więc taką pośrednią. 135, 80 jest też 160, wiadomo, pod duże talerze, a tutaj mamy mikrofibrę i ta mikrofibra wygląda bardzo interesująco, ponieważ nie jest to zbyt wysoki włos, nie jest też zbyt niski. To może być taka fajna, może nawet przy twardych lakierach do jakiejś jednoetapówki. Będziemy sobie to sprawdzać. Oczywiście dzisiaj będą pierwsze wrażenia, a później dalej będziemy jeszcze testować, więc co jakiś czas z pewnością pojawią się rolki. Mam tu trzy pola wymatowane papierem 1500 od Kovaxa, 1500 Azilex na miękkiej przekładce. Celowo robię takie mocne zmatowienie, chociaż tutaj przy paście Cut jest informacja, że nawet po 1000 jest w stanie zebrać, pewnie na niektórych lakierach tak. Natomiast mamy te trzy okienka i ja bym zrobił, słuchajcie, tutaj sobie taki test, że jedno okienko zrobimy hard cutem, myślę, że na tej wełnie. Drugie okienko zrobimy Cut Pro też na wełnie, mam tutaj drugą. I trzecie okienko zrobimy też tym cutem, ale już na padzie mikrofibrowym, żeby też porównać siłę tego samego pada, bo moim zdaniem zawsze to pad ma większy wpływ na siłę cięcia niż sama pasta. Nie przedłużając, zabieram się do działania. Dodam jeszcze, że wszystkie testy dzisiejsze przeprowadzę na nowej maszynie ADBL-a o skoku 21 mm. Ta poprzednia mi się podobała dużo bardziej niż ich 15. Natomiast tutaj jeszcze została ta poprawiona. O tym powiemy sobie w dalszej części materiału. A teraz już skupmy się na samym teście, bo to interesuje nas najbardziej. Na początku impregnacja. I teraz czas na Cut Pro, czyli nowy cutting. Tak samo świeży pad, więc troszeczkę więcej, żeby zaimpregnować. Teraz czas na właściwą aplikację. Tak samo 12 mikro takich kropeczek i jedziemy. Robiłem sobie taki test, wylewając kropelkę pasty jednej i drugiej. Zobaczcie, że przy tej starej, jak tak rozprowadzam, wydaje mi się, że jest troszeczkę lepszy poślizg, ale też jakby jest taka tendencja do hydrofobowania. Nie wiem, z czego to wynika. Tutaj tego nie mamy.
I jeszcze kolejna ciekawa sprawa, teraz to widzę, jak tak rozmazuję sobie tą pastę, to ta stara dłużej zostaje jakby wilgotna. Pamiętacie może kampanię ADBL-a, oni mocno naciskali na tą ilość produktu. Dużo osób dawało za dużo tej pasty. Jej rzeczywiście daje się mniej. Oczywiście to ma zawsze związek z ilością doprowadzonego ścierniwa, a co za tym idzie, ma to też wpływ na siłę polerowania. Natomiast ogólnie daje się tych past rzeczywiście mało, a tego finiszu to w ogóle ultra mało. I to widać tutaj. A ta nowa tak jakby nie ma takich właściwości smarnych, chociaż z drugiej strony zupełnie inaczej to wygląda tutaj na tym obrazku. Już Wam pokazujemy to. Pracując na tej samej maszynie na biegu 3,5 zrobiłem 8 przejazdów na paście starej i też no jakby ta sama procedura impregnacji, ta sama ilość pasty mniej więcej. I zobaczcie, że jest jej tutaj dosyć dużo. Ona już sobie teraz doschła, ale w trakcie pracy, zobaczcie, tu nie ma pyłu. Jest wełna, to normalne, bo te pady niestety rzucają, ale nie ma tu pyłu, bo pracowałem na niskich obrotach i wtedy nie ma problemu. Ale z drugiej strony tutaj, jeżeli mamy nową pastę, też jest jej sporo jeszcze, więc ona też wydaje się być wydajna, więc nie wiem, dlaczego tu pod palcem się tak zachowywała dziwnie, że szybko wysychała, no ale jakby zupełnie to taki jest, teraz sobie tym palcem tak popatrzyłem, żeby jak to, zobaczcie, jak to wygląda. Jest jej troszkę mniej. Nadal jest jej dużo, ale jest jej troszkę mniej. I jak tak sobie ścieram, tam gdzieś był taki moment, gdzie troszeczkę ją... Chociaż nie, ona jest taka cały czas aktywna. A ta, zobaczcie, no ta jest dłużej też, to inaczej, ale jest taki pyłek, nie? Się robi. Się robi na tej starej, a tu? No widzicie. I ona też już kilka minut tu leży, bo tam się bawiłem. To nie jest tak, że ta nie jest tak, no ta dłużej, ta stara, ale mimo wszystko ta jeszcze nie doschła. A nie mam tutaj tego pyłku. Także no, być może rzeczywiście dla tych osób, które gdzieś tam narzekały na to, że ta stary hardcut za bardzo się przesuszał za szybko, no to tu w tym nowym rzeczywiście widać, jakby to zostało poprawione. Ale teraz ścieram to, odtłuszczam, jestem ciekawy efektu siły polerowania. Tą starą już tutaj dotarłem, ale ona... O, tutaj ją jeszcze gdzieś mam. Ona się w całości jakby ściera, bo jakby tak doschła sobie. A tu ta nowa, zobaczcie, też się dobrze ściera, ale jakby jest taka bardziej oleista. Ona aż tak nie przysycha, tak? Ale to dotarcie, jak na tym czarnym uni, powiem Wam, jest takie, czuć, że to nie jest raz, dwa i już, ale z drugiej strony mam taki lekki poślizg jakby pod mikrofibrą. Nie walczę też z tą pastą.
Dobrze się dociera. Taka jest, bym powiedział, wyważona. Teraz czas na odtłuszczenie i tutaj zastosuję też nowy produkt ADBL-a, czyli Inspektor. Chłopaki tutaj już dostali też do testów, więc działają na nim, więc też kilka słów Wam powiem o tym odtłuszczaczu, ale pamiętajcie, że jeżeli chodzi o pasty, odtłuszczacze, to trzeba tego przerobić litry, żeby powiedzieć coś więcej. Mamy rozprowadzony zmywacz i zobaczcie, on jakby częściowo już nam odparowuje. Nie w pełni, więc nie jest to taki bardzo wolny produkt, no ale nie jest też tak szybki jak ich poprzedni Wipeout, który był po prostu killerem, więc on powoli, powoli sobie, bym powiedział, że to jest takie wypośrodkowane. Mamy na rynku zarówno szybsze, jak i wolniejsze zmywacze, odtłuszczacze. O, ale to mi się podoba. Teraz wziąłem świeżą fibrę kolejną do dotarcia tego nadmiaru i bardzo swobodnie sunie po tym lakierze. To jest cenna uwaga, bo przy miękkich lakierach, tych problematycznych, nie chcemy takich bardzo jałowiących produktów, które stwarzają problem przy tym docieraniu i przy kontakcie z mikrofibrą. Wtedy fibra staje, my walczymy i zaczynamy rysować. To nie jest nic dobrego. Na początku w świetlówkach zobaczcie, że mamy tu wszędzie jeszcze sprężyny. Tak, widzimy po zmatowieniu. Tutaj też zostały. Tu niby jest taki placek dopolerowany w miarę, ale tutaj nadal je mamy, a tu był taki obszar mniej więcej. Więc no tak średnio, nie wyciągnęło wszystkiego. A zobaczcie tutaj nową pastę. Wszystko zostało zdjęte. Okej, no tu u góry coś zostało, no ale tu nie dojechałem maszyną, więc na to nie patrzmy. Tu jakby na całej płaszczyźnie to zmatowienie jest wyciągnięte. A teraz punktowe światło, jeżeli chodzi o bałagan. Tu zobaczcie, o tutaj to jeszcze jest zmatowienie po papierze, a o tutaj, o ten paseczek tu widzicie, to jest dopolerowane i tutaj widać tylko hejs po paście i po futrze. Fakt, że to futro tutaj zrobiło też dużo bałaganu, ale jest tutaj. Z drugiej strony tak samo. Tu widzicie, mamy wszędzie bałagan. Możemy sobie jeszcze zrobić taki test, żeby na jakiejś pośredniej gąbce spróbować tego kata i wtedy zobaczyć, na ile mało będzie bałaganu. To też nam trochę powie, na ile dobrze ta pasta, powiedzmy, wykańcza albo jak mało robi bałaganu. Bo tak jak mówiłem, tutaj samo to futro zrobiło dosyć sporo bałaganu. Teraz zapinam pad mikrofibrowy, do tego tak samo Cut Pro i mamy jeszcze trzecie wymatowane okienko, które zrobimy sobie właśnie tym nowym cutem na mikrofibrze.
Ja jednak jestem chyba bardziej fanem tych mikrofibr niż wełen. Nawet samo to rozprowadzenie teraz tej pasty i ta impregnacja to jest jakoś tak ładniej to się mi rozkłada. I tak nie sypie później się z tego. Znaczy no pierwsze użycie może za chwilę, ale później już z tym nie ma problemu. Dobra, tu sobie zaimpregnujemy. Dobra, i teraz właściwa aplikacja pasty. Tak samo 12 malutkich kropeczek. Przytrzemy sobie tu może. I tutaj zostało nam troszeczkę mniej pasty. Jest jej sporo, ale jest zdecydowanie mniej. Tu widać to, jak fajnie się dociera tą pastę, czyli zobaczcie, ona jakby trochę tutaj jest widać tej oleistości, ale ta oleistość jest łatwa, szybka do dotarcia. Fajnie, to mi się akurat podoba, że jakby to gdzieś tam zbalansowali. W ogóle na padzie mikrofibrowym pracowało mi się zdecydowanie lepiej. Ta maszyna równiej pracowała. To wynika na pewno też z samego włosia, bo ta przekładka jest ta sama żółta, ale jednak mikrofibrowy włos jest bardziej gęsty i taki, wiecie, delikatniejszy, więc ta maszyna fajniej się układa. I słuchajcie, na pierwszy rzut oka ja widzę, że to zmatowienie usunęliśmy tutaj też tym padem mikrofibrowym. Tu jest jakaś sprężyna po matowaniu, ale być może po wcześniejszych, może nie zatarłem tego dobrze, albo teraz mi coś tam weszło. Natomiast ogólnie widać, że to zmatowienie zeszło. Więc mamy nadal przy padzie mikrofibrowym lepszą moc niż na wełnie ze starym hardcutem. I teraz u góry to widzicie tą sprężynę po matowaniu, ale tu zobaczcie ilość hejzu. Moim zdaniem jest jakby, no jest dużo mniej. Dla porównania jeszcze raz zjedźmy na dół. Tu i zobaczcie, ile jest tu. To jest po wełnie, nie? Więc różnica w jakości wykończenia kolosalna. Moi drodzy, i teraz przejdziemy sobie od razu do finiszu, bo jestem ciekawy, czy przeskakując na finisz zrobimy dobre wykończenie. Więc żółty zamkniętokomórkowy pad. Też na początku troszeczkę więcej damy tego finiszu, żeby mimo wszystko zaimpregnować. Natomiast też nie aż tyle, co na mikrofibrę czy wełnę. Zrobię to na 21. To może nie być takie proste, wręcz może być niewykonalne na tym lakierze, na tej masce. No ale zobaczmy, jak nie, to poprawimy sobie jeszcze na dziewiątce, czyli na małym rollerze. Pad zaimpregnowany, przedmuchany. Dobrze, i tutaj mniej. Tutaj widać, że ta pasta jest taka oleista, więc nie będziemy przesadzać. I zrobię tutaj finish na tej większej powierzchni, żeby te trzy kwadraty od razu objąć.
Teraz kilka słów na temat nowej 21. Powiedziałem już wcześniej, że do tej poprzedniej nie miałem jakichś dużych zastrzeżeń. Tamta maszyna podobała mi się pod kątem mocy i tutaj to wszystko zostało. Wydaje mi się, że pracuje dużo równiej. Szczególnie było to czuć, jak pracowałem na średniej twardości padzie. Ta maszyna dosłownie sunęła, nie czułem żadnej wibracji na ręku. Oczywiście są osoby, które są bardzo wrażliwe, mogą coś poczuć, ale ja tutaj nie widzę problemów. Warto również dodać, że mamy w zestawie zarówno pad 150, przepraszam, nie pad, a talerz 150 i 125 mm. Ja tu od razu założyłem 125. Na plus również to, że mamy półbiegi. Ja uwielbiam półbiegi, bo nie zawsze powiedzmy ta trójka jest odpowiednia. Lubię wtedy wrzucić sobie 3,5. No i do tego bardzo długi kabel i dosyć gruby, który się na szczęście nie skręca, jak te śliskie niektóre. To mi się podoba. Natomiast sama długość kabla to już kwestia indywidualna. My akurat mamy w pracowni dużo gniazdek, więc niekoniecznie to potrzebuję, ale z pewnością będą osoby, które to docenią. Bardzo fajnie dociera się tą pastę finiszową. Ona jest taka, no jest troszeczkę oleista, jakby lekko się ciągnie, ale z drugiej strony ta mikrofibra bardzo swobodnie sunie po tym lakierze i mogę sobie delikatnie tymi moimi ruchami, wiecie, takimi cyk, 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 dotrzeć ten nadmiar. Teraz czas na odtłuszczenie. Ja może w ogóle zrobię tak, bo to jest bardzo delikatny, wrażliwy lakier, więc spryskam bezpośrednio ten zmywacz. Jeżeli oglądacie nas na bieżąco, to wiecie, że w skrajnych sytuacjach, w skrajnych przypadkach robię coś takiego i aplikuję zmywacz bezpośrednio na lakier. No i zobaczcie, tutaj mamy powierzchnię, gdzie był Cut Pro z wełną i jednak zostało troszeczkę hejzu. Tutaj może gdzieś tam Wam przeskakiwać sprężyna albo jakaś rysa po mikrofibrze ewentualnie, bo to jest bardzo miękko, ale tu to wykończenie, powiem Wam, że jest po prostu idealne, no. A na tym czarnym uni to nie jest tak prosto. Jeszcze raz przepolerowałem ten element wełną z Cut Pro i teraz wziąłem świeżego żółtego pada. Jest już zaimpregnowany, wrzuciłem sobie pośrednią pastę, czyli Polish Pro. No i zobaczymy, czy Polish Pro będzie w stanie od razu mi usunąć bałagan po tej najostrzejszej kombinacji i zostawić dobre wykończenie.
No i mamy Super Pro. Zobaczcie, że bardzo ładnie się wypracowała ta pasta. Mamy już tutaj niezłą klarowność. Jest też taka oleista, ona jest bardziej właśnie jak ten finish, czyli jest ten olejek. Trzeba tą fibrą kilka razy przejechać, ale z drugiej strony daje taki poślizg, więc fajnie się zbiera. Jeszcze jedna uwaga. Sięgając pamięcią, jeżeli chodzi o stare pasty ADBL-a, zawsze na tych rantach zawsze się odkłada taki nadmiar pasty i on był dosyć trudny do dotarcia, a tutaj zobaczcie nawet jak on został, to łatwo się nam go dociera. I spryskam bezpośrednio inspektorem. No dobra, mam nadzieję, że złapaliśmy dobrze ostrość i zobaczcie, że zostało jednak trochę hejzu. A tutaj mamy powierzchnię, na którą wjechałem Super Pro, która była idealnie wykończona po Perfect Pro, po wykończeniu. No i jest nadal idealnie. Czyli Super Pro usunęło więcej, jeżeli chodzi o tą najostrzejszą, bałagan po najostrzejszej kombinacji, czyli wełnie i Cut Pro, ale z drugiej strony nie robi nam żadnego bałaganu, więc też jest świetną pastą do wykończenia problematycznych lakierów, na to wygląda. Natomiast po prostu bałagan po tej wełnie no, jest na tyle duży, ok, mamy ogromną moc tnącą, ale jest na tyle duży bałagan, że musimy, no moim zdaniem to nawet zrobić tym Cutem Pro na mikrofibrze albo jakiejś twardszej gąbce i dopiero zrobić finish. I ten finish, jak widać, można zrobić zarówno Super Pro, jak i pastą wykończeniową. No dobra, moi drodzy, trochę tutaj potestowałem dla Was. Coś już wiemy o tych pastach. Jeżeli chodzi o konsystencję, jakby sama konsystencja mocno się nie zmieniła. One nadal są oleiste, nadal wydają się być bardzo wydajne, więc też nie przesadzajcie z ilością. I tutaj też sugeruję jednocześnie, żeby pracować jednak na tych pośrednich obrotach, bo to jest też lepsze, zdrowsze dla żywotności i padów, i maszyn, i właśnie tego mniejszego pylenia, a poza tym jest mniejsze prawdopodobieństwo podgrzewania lakieru, a jak wiecie, grzanie lakieru nie jest dobre. A jeżeli nie wiecie, to zapraszam Was do poprzednich materiałów, których jest mnóstwo i tam to wyjaśniam. Skupmy się na podsumowaniu nowych past ADBL-a oraz tych dwóch padów, czyli wełny i mikrofibry. Jeżeli chodzi o Pastę Cut Pro jest zdecydowanie mocniejsza od poprzedniej wersji Hard Cut, to jest fajne. Jednocześnie na wełnie oczywiście zrobiła bardzo duży bałagan i tutaj chcąc wykończyć od razu w drugim kroku, przynajmniej na tym lakierze jest to właściwie nierealne, a już na pewno nie możemy przeskoczyć od razu na Finish Pro, tylko musimy wtedy zrobić wykończenie Polish Pro, czyli tą pastą pośrednią, ale z drugiej strony ten Polish Pro zaskoczył mnie jakością wykończenia, bo tu na tym czarnym uni wcale nie zrobił bałaganu. Na pośredniej, żółtej, zamkniętokomórkowej gąbce i to na maszynie 21 mm, gdzie też często przy tych problematycznych lakierach ja jednak wolę zastosować maszynę o skoku 9 mm, 12 albo 15. Nie znamy jeszcze do końca siły polerowania Polish Pro i One Cut Pro, więc to już zostawiam na oddzielny materiał i piszcie w komentarzach, czy chcecie takie porównanie, żeby sprawdzić, jaką moc tnącą mają te dwie pasty i na ile mocno one się różnią pod kątem zarówno siły cięcia, jak i jakości wykończenia. Możemy to sprawdzić też na tej masce, bo to czarne uni powie nam wszystko. Wracając jeszcze do pada mikrofibrowego, bardzo przyjemnie się nim pracowało i też jakby tutaj pokazało nam to, że Cut Pro w połączeniu z mikrofibrą był w stanie też usunąć zmatowienie po papierze 1500, a jednocześnie było na tyle mało bałaganu, że przechodząc do pasty Finish Pro na żółtej, zamkniętokomórkowej gąbce, byłem w stanie w jednym kroku to wszystko wykończyć, więc w dwóch krokach zamknęliśmy się po papierze 1500 na tym trudnym, problematycznym lakierze. I na koniec jeszcze kilka słów na temat inspektora. W ogóle bardzo mi się podoba ta nazwa. Wydaje się być naprawdę ciekawym produktem. I tutaj pytanie do Was, bo on już jest od chyba tygodnia, dwóch w sprzedaży. Czy mieliście okazję używać? Fajnie, że jest wolniej parujący. Mógłby lepiej pokrywać trochę powierzchnię i tak szybko nie oczkować, ale z drugiej strony on sobie i tak, i tak pracuje, to jest fajne. Daje się łatwo zetrzeć i czuć taką śliskość pod mikrofibrą. I ja też sobie zrobiłem jakieś testy tutaj z Gyeonowym Prepem, którego jak wiecie bardzo dużo używamy, uwielbiamy go. Ten Gyeonowy Prep pokrywa całą powierzchnię i to na pewno jest na plus. Natomiast jeżeli chodzi o to wymycie, to tutaj ja nie widziałem różnic. A jak wiecie też no, my zawsze przed powłokami robimy tak, że idzie IPA 50% albo zmywacz silikonowy, raz albo dwa i później na koniec idzie jeszcze prep albo no właśnie tego typu produkt jak inspektor, więc też tutaj będziemy się jemu jeszcze przyglądać, ale zapowiada się dobrze i zawsze miałem takie doświadczenia, że ten Gyeonowy prep jeszcze coś na koniec wyciągał, a tutaj po tym inspektorze już nam nic nie wyciągnął. Oczywiście to wszystko To wymaga jeszcze wielu, wielu testów, sprawdzeń i to wszystko wychodzi później na polu bitwy. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzach. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć!